Dobra, a teraz naszą atrakcją w dzisiejszym dniu, w dzisiejszej mojej randce będzie, będą takie różne pytania, ale niektóre z nich to są takie podpuchy pytania. I te podpuchy pytania będą się kończyły, jak będzie zła odpowiedź, albo, albo w ogóle może nie być odpowiedzi, tylko po prostu od razu. Będziemy jedli ostre żelki, które dzisiaj kupiłem, jakieś hot i spicy gummy bears.
Gummy.
Gummy bears. Dobra, zaczynamy. Tutaj mamy pudełeczko, w którym będziemy losować pytanka.
O kurde. Dobra.
A Oliwia, ty możesz pierwsza losować.
Ale to od razu jak wylosuję jakieś pytanie, to od razu będzie miś?
Nie.
Ale jak źle odpowiem, czy co?
Nie, nie, tu nie ma złych odpowiedzi. Dawaj, no już to wytłumaczyłem przecież na początku filmu.
Dobra. Gdybyś mogła zatrzymać jedną chwilę w czasie, to która by to była? Ale w sensie, żebym zatrzymała i by ona trwała całą wieczność?
Tak, tak.
No to albo bym ucięła Chorwację razem, tak razem, bo to było no naprawdę super miejsce i przeżycie i wszystko razem.
Bo trochę głośniej musisz mówić.
Dobra, no to albo, albo bym, uci- albo bym e, w takim razie zatrzymała Chorwację, e, bo naprawdę bardzo dobrze chyba obydwoje wspominamy. I no, cudowne miejsce w ogóle i fajne, najfajniejsze to, że byliśmy tam razem i w ogóle mi to było prześwietny czas. Albo bym e, zatrzymała mm, taki początek naszego związku, jak się poznawaliśmy. Bo to był taki, taki czas inny, bo teraz już jest inaczej na przykład w ogóle u nas. A na przykład jak się poznawaliśmy, było tak, tak inaczej w ogóle. I tak chciałabym to jeszcze raz przeżyć po prostu i bym to tak, no. No i tak, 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 taka jest moja odpowiedź.
Dobra, czyli teraz ja losuję. To nie była zła odpowiedź, więc pusta kartka.
Czyli co?
<laughs>
<laughs> Ja mówię, o, misiu?
Nie. To nie jest pusta kartka. Dobra, co we mnie najbardziej cię wzrusza?
A to, to ty mówisz.
No tak, czyli co... No.
Ty mówisz, co mnie, ciebie wzruszy najbardziej we mnie.
No tak.
No, ty mówisz.
Ja mówię, no wiem przecież, to po co mówisz, że...
A, dobra.
No to nie wiem, że...
Że, <laughs> że...
<laughs> Że jak coś, nie wiem, że jak coś leży na przykład na ziemi jakiś śmieć, to ty go potrafisz na przykład podnieść i wrzucić do śmieci. Nie? Dla mnie to jest takie, takie jest fajne, w sensie ja na przykład tak bym nie zrobił, bo by mi się nie chciało. Ale no to fajne, no i takie coś po prostu.
<laughs> Czyli słodkie.
To wzrusza mnie.
Teraz ja.
<laughs>
Nie!
Ma zjedz ostrego żelka.
Mam zjedz ostrego żelka.
Dobrze, proszę bardzo.
Czemu ja pierwsza? Nie fair.
Jak to się otwiera?
No właśnie.
Ej, nie, one, zobacz, one wyglądają jak Haribo.
Bo to są Haribo, tylko pewnie jakieś ostre. Boże, ile tego jest?
Dawaj. Nie, nie, nie pachną źle.
Re, wezmę różowego.
Dobra, dawaj.
O kurde <laughs> mać.
W ogóle może nie być ostre. A jak nie będzie, to mów, że ostre.
Takie coś. A mogę, mam całego wziąć?
Tak. No bez przesady, Oliwia.
O kurde.
Tak? <laughs> No, kara, kara.
O, ale mi piecze język! O! Mogę być tak, tragedia!
Serio aż tak?
O, Jezu, jak piecze!
<laughs>
O, Eryk!
No pij, pij no. Tylko nie wszystko. Dobra.
O, jak piecze!
Następne pytanko. <laughs>
O kurna mać!
Dobra.
Cały język te... Tu.
Kto teraz losuje? Ja, tak?
Aha, o Jezu. Nie patrz!
Dobra. Gdzie widzisz nas za pięć lat?
No to ty.
No ja. Mm. pięć lat, czyli na przykład sobie odkładamy na jakieś mieszkanie, coś tam, że pracujemy i studiujemy. Oliwia studiuje na pewno, ja to nie wiem, zobaczymy. No nie wiem, na pewno nam, nie wiem, czy nam pójdzie z <laughs> YouTube'em, ale no, jeżeli nie, no to po prostu, że stu-, studiujemy i pracujemy, odkładamy na jakieś mieszkanie i tyle.
A mamy pieska.
Nie. Dawaj.
No, chciałam. No, powiedzieć myślę, że ale... Jak wyglądałby nasz... O, ale fajne! Jak wyglądałby nasz dom marzeń.
No. Dom marzeń, no.
Nasz dom wspólny. To na pewno byłby taki duży, taki... E... No taki, znaczy duży. Był taki duży, ale nasz. W sensie, że nie byłby taki ogromny. Znaczy, no chodzi mi o to, że...
Swojski.
Nie, nie byłby ogromny, bo to by na, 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 dla nas nie pasowało. No to taki nie, nie pasowało do nas. Ale na pewno byłby, byśmy mieli raczej taki dom dwupiętrowy. Z dużymi raczej oknami może, jak mi się wydaje. Na pewno kuch- łazienka miałaby e, i kuchnia byłaby w stylu mm, takim, z takimi płytkami, które wyglądają jak cegła, tak jak ty byś chciał. Nie wiem, jak, to, jak ty to mówisz, jak, jak wyglądają, jak co?
Rdza?
Rdza, jak rdza, taka ze złotym i w ogóle. E, chciałabyśmy, chciałabym, żebyśmy mieli takie duże łóżko, takie wygodne łóżeczko. Ale no taki ogólnie, taki dom nasz marzeń byłby duży, na pewno dużo okna, byśmy mieli dużo przestrzeni dla nas, by było, byśmy mieli jakiś ogródek, żebyśmy mogli sobie coś robić w nim, jakieś tam, gdybyśmy mogli sobie grać w piłkę tam na tym ogródku, byśmy mogli mieć dużą kuchnię, że mogli sobie gotować, fajny salon taki z dużym telewizorem.
Dobra, czyli tak wygląda twój dom marzeń, tak?
No tak, tak, taki, no taki, żebyśmy mieli, wiesz, mo- możliwości finansowe i wszystkie, to tak bym chciała.
No dobra.
Byśmy tak, wiesz, sobie tak na wszystko mogli na spokojnie pozwolić.
Mhm. Dobra, teraz ja. Czy myślałeś, myślałaś, żeby, ze-, żeby zerwać?
Ty ze mną.
Tak.
No.
Twoja odpowiedź to?
Mo- a, moja odpowiedź.
No.
<laughs> No moja odpowiedź, no oboje chyba myśleliśmy.
Ale ja nie mówię teraz o sobie, mówię o sobie.
Ale ja też nie mówiłem to, ja mówię, że tak. Nie wiem, raz czy dwa myślałem po prostu. Ale no to nie tak, że no w sensie nie potrafiłbym tak zerwać po prostu z tą kontaktu, ani tak zerwać po prostu związku, bym w sumie, żeby tak, nie wiem, nie wiem, tak na zawsze to bym na przykład nie potrafił, nawet nie, no nie wiem, no nie dał rady bym raczej.
A teraz? Dałbyś radę?
Teraz co? Nie.
Nie. <laughs>
Teraz Oli właśnie.
Oj. Kiedy najbardziej ze mną tęskniłaś? To najgorszy taki moment, gdzie już była tragedia, jakby masakra. Że już po prostu nie radziłam sobie, bo nie umiałam sobie, nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. To był moment, kiedy ja jechałam na obóz, a Eryk wtedy dzień, dwa dzień wcześniej chyba pojechał do cioci nad morze. Ja nie wiem, co się ze mną wtedy działo i była tragedia i nigdy w życiu nie czułam takiego uczucia. To było po prostu okropne, bo ja już po prostu miałam tak, wiecie, że po prostu myślałam, że teraz go nie zobaczę przez dziesięć dni i jeszcze w ogóle perspektywa tego, że siedzę w domu sama, nie mogę do niego iść, nie? Jeszcze wtedy mi nie odpisywać, bo nie mieliśmy zasięgu, czy coś, to było... Te, to wtedy był taki moment, że była tragedia i właśnie wtedy najbardziej za tobą tęskniłam, tak totalnie, jakby... No bardzo, bardzo tęskniłam wtedy.
Dobra, nie tu, tu.
No i to zobaczcie, jaka odpowiedź na to pytanie. <laughs>
Czy pamiętasz, co miałem na sobie, gdy pierwszy raz się pocałowaliśmy? Czy, czy ja pamiętam, co ty miałaś? Kurtkę zimową, yy, ta, to nie była czempiona, nie, czempiona. Kurtka zimowa, czarna czempiona z białym napisem czempion. Jakieś dżinsy na pewno niebieskie. Mm.
Pamiętam, że to było uczesana.
I byłaś uczesana takiego ala koka, nie wiem, taki kucyk, ale na pewno byłaś ulizana.
No tak, byłam identycznie jak teraz.
No właśnie, no to... No i to, to pamiętam w takim.
A buty?
Buty Adidasy.
No, wow, pamiętałeś. A bluza?
Nie wiem, nie widziałem.
Dobra, teraz ja. Gdybyśmy byli na bezludnej wyspie, co byś zabrała? Trzy rzeczy. Ale ty jesteś rzecz, czy...
Beze mnie.
Ale... Ale razem byśmy byli, tak?
No beze mnie.
Na tej wyspie.
Tak.
No, gdybyśmy byli na bezludnej wyspie, wzięłabym nam jedzenie. Dużo jedzenia, bo to jest takie... No wiesz, no po prostu...
McDonald's.
Nie, o nie, nawet zwykłe jedzenie, bo McDonald's to tak, wiesz, gdybyśmy jeżeli iść do McDonald's, to nie, nie zdrowo bardzo. Takie jedzenie, po prostu wzięła jedzenie. Żeby, no bo to jednak jest bardzo yy, potrzebne. Yy, nie wiem, czy bym wzięła telefon. Nie wzięłam telefonu. Nie wzięłam telefonu, żebyśmy sobie tak spędzili czas, tak wiecie, odciąć od wszystkiego, tak sobie odpocząć. Yy, wzięłabym... Kurde, co ja Mogła wziąć. Nie wiem, jakąś taką ciekawą rozrywkę, może siatkówkę, piłkę do siatkówki, żebyśmy mogli sobie fajnie pograć.
To była ta trzecia rzecz?
Nie, druga, druga, druga. A trzecią rzeczą? I ty wiesz, co, bym, co jeszcze trzeba było wziąć? Nie wiem co, szczerze nie wiem.
Wiem, najpotrzebniejszą rzecz dla każdego.
Dezodorant.
No też.
<laughs> Nie no, nie, nie wiem co.
Papier toaletowy. No nie?
No dobra, rel. No i papier toaletowy, no. Takie trzy rzeczy.
Dobra, teraz ja. Jak miałby na imię nasz pies, jak gdyby był?
O, będzie. Wymyśl.
Stefan. <laughs> Nie, jakby się nazywał?
Nie, ty masz Stefanka. No.
Mm. No właśnie, jakby się nazywał? Ja bym mógł jakieś takie ludzkie imię też nadać. No tak, no bo nie wiem, dla mnie takie, takie jak, takie, nie wiem, ludzie sobie wymyślają takie imiona, dla mnie to takie głupie.
Aha, czyli Buddy to głupie.
Nie, nie wiem, ja bym tak nie nazwał psa. To jak ja bym chciał, żeby się nazywał, no bo tak odpowiadam, no to
Cały czas mnie piecze jak coś.
jakiś Czarek.
Czarek, ej, słodkie!
<laughs> Czaruś.
Ej, Czarek, słodkie, ej, strasznie słodkie. A dziewczynka?
No.
Jak dziecko, kurde.
No tak, dziewczynka.
A dziewczynka?
Nie wiem, nie, nie wiem, nie, nie mam.
Ej, Czarek mega słodkie.
Czarek spoko. Czarusia.
Czaruś, nie no, dla dziewczynki.
Czarusia spoko. No Czarusia.
Czarusia.
Czareńka. <laughs> Dobra, dawaj.
Czareńka. Nie, ale słodkie. Nie, please, już nie chcę jeść.
<laughs>
Matematyka.
Czekaj, czekaj. Prze przeczytaj, przeczytaj.
Nie no, masz pięć sekund?
Tak, przeczytaj tylko, no. No, ale nie, no aha, no nie, no to ja się będę czytał.
No dobra, no, no dobra.
Nie, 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 bo tu...
No, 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 no.
Ile to sto podzielić na dwa razy trzy, masz pięć sekund albo jesz dwa żelki.
siedemnaście i pół.
Już, już, już za późno było.
siedemnaście i pół. Sie- nie, nie, <laughs> nie, Eryk, ja już nie zjem tego, nie.
Było za późno. Ale było za późno.
Nie, zdążyłam.
Nie, proszę jeść żelka.
Ej, nie, dobra, sprawdźmy.
Nie, ale, ale halo.
Uwaga, war, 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 war.
No.
Dobra, ogólnie ten nie zdążyła.
Nie zdążyła, był war. Proszę bardzo, dwa żelki. Ja też biorę dwa żelki.
Ale Eryk zje ze mną. Powiedziałam, że ma to zjeść, bo kurna nie chce, to zje, kurde.
Niech będzie. Dobra.
Dwa na raz?
Mhm. Czemu to jest takie ostre? O kur...
Już połknęłam. Nie gryź długo, połknij.
Będę.
Aaa, nie piecze język. O, jakie
Czemu to jest takie... O, ja myślałem, że to jest... Niedobre to.
obrzydliwe. Eryk, mówiłam ci to. Ja już się przyzwyczaiłam do ostrego. Ale jest tragedia.
Mm. O.
To normalnie pali w gębę.
Pali! <laughs> Paliwka. No to jest tragiczne!
Zobaczcie, takie mićki.
Okropne to jest. Nie, tragedia.
Masakra.
Zostały dwa pytanka.
Tak.
Teraz ty. A ostatnie losujemy razem.
Ech. Czy, czy byłbyś w stanie rzucić wszystko, aby pomóc swojej drugiej połówce? No wiadomo, że tak.
A czy w czym pomóc na przykład?
No nie wiem, typu, że byłabyś chora na przykład, nie wiem, na coś. Na przykład, nie wiem, jakaś niepełnosprawna czy coś, albo by się ci coś stało, to bym pomógł, albo nie wiem, jakbyś czegoś potrzebowała pomocy, też bym pomógł.
Mhm. Ostatnie pytanie losujemy razem, bo jest już ostatnie, więc klik...
Nie, Oliwia losuj.
Nie, razem. Ile dokładnie miesięcy jesteśmy razem? Pomylisz się jeden rok i osiem miesięcy.
Tak jest. A jak nie, to by zjadła cztery żelki.
Nie wiadomo. <laughs> Ale fajne, bardzo fajne.